Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Sador X P. Ale dzisiaj będzie dziwny odcinek, ponieważ poproszę Was, żebyście wybrali mm, intro, które ja zrobiłem. Wybierzcie, czy bardziej Wam się podoba to intro, żebym miał ja. Takie, jeszcze raz Wam puszczę. Takie lepsze. Czy myślicie, że to jest lepsze? I jeszcze raz Wam puszczę. Napiszcie w komentarzu, to był bardzo, bardzo krótki odcinek. Napiszcie w komentarzu to pierwsze, które Wam puściłem. Napiszcie, że to pierwsze. Napiszcie w komentarzu na przykład, jak Wam się bardziej podoba pierwsze. Ale to będzie to, będzie się Wam wszystkim bardziej podobać to pierwsze. To zrobimy, będzie to pierwsze. A jak spodoba Wam się to drugie, to już będzie wtedy drugie. Ale co trzeba zrobić, żeby zagłosować? Jeżeli macie pierwsze intro Wam się spodobało, to to co przeczytałem pierwszy ten, to piszecie w ym, komentarzu intro numer jeden, a jak się Wam spodobało to drugie, to piszecie w komentarzu intro numer dwa. Myślę, że Wam się spodobają te intra i nakręcę odcinek. W, to znaczy pierw chciałem mieć intro mm, takie. Um, o takie. Zobaczcie. Tak, pierw chciałem to, ale nie mogę. Dlaczego? Bo jak pobieram, muszę zapłacić, tak? A od tąd tu są bezpłatne, tak? I widzicie, mogę sobie, bo już mi się pobiera, nie? Stop. Stop. No. A to... O, to jest fajne. To, no, widzicie, to już trzeba zapłacić. Czyli za... bezpłatnych jest sześć. Tak. Czyli to... Może to? Nie, za krótkie chyba. Lines. No to to właśnie jest, mam. To mam. To jest za krótkie. To jest brzydkie. Napisy dziwne są. Dash.
Przepraszam. I takie. Więc pamiętajcie o zagłosowaniu. A ja was już żegnam. Cześć.